Umowy o pracę.
Specjalny zespół PiSu w tej sprawie jeszcze nie zbadał wszystkiego, na przykład tego fragmentu.
Niektórzy z wciśniętych do agencji to są, to są z PiSu, nawet nie, nie z P J N-u.
I co, Marek nie reaguje na to?
Nie, no to popieram, tak każe robić. Tak każe robić.
Fragment jest, ale powtarzam, kompletnie nic z niego nie wynika, poza tym, że pan robi nie to, co do pana należy.
Samo pytanie faktów dotyczące tego fragmentu skłoniło jednak prezesa i jego rzecznika do takiego podsumowania.
Dzisiejsze pytania pana redaktora bardzo przypomina tamte zabiegi. Winni są wszyscy, cała klasa polityczna, a najlepiej jak zawsze Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, pani redaktor Dobrosz-Oracz.
Chciałam zapytać o ten raport.
Cóż, są dziennikarze i są funkcjonariusze. Proszę bardzo.
E,
To ja chciałbym teraz dopytać, co pan prezes ma na myśli?
To, co mam. Proszę panią już o to.
Bardzo proszę, pani redaktor Dobrosz-Oracz.
Czy pan prezes nazwał mnie właśnie funkcjonariuszem? To jeśli tak, to chciałbym wiedzieć, jakiej służby.
E,
Proszę, ja proszę panią o pytania, a akurat nie widzę powodu, żeby z panem miał rozmawiać.
bardzo proszę.
Tej insynuacji Jarosław Kaczyński nie wyjaśnił. Jakub Sobieniowski, Fakty.